Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Zajechałem do tego pięknego, cudownego lasu, jeszcze nie przetrzebionego przez te wszystkie buldożery, maszyny i tak dalej i tak dalej, mając świadomość, że ten las to jest żywa istota, że ten las, te drzewa komunikują, mają swoją własną sieć internetową, że są gdzieś tutaj drzewa huby albo jak w jednej z książek wyczytałem, drzewa matki, te, które rozprowadzają informacje, są tymi główniejszymi. Nie zmienia to faktu, że stanąłem tutaj chwileczkę i zauważyłem taką niesamowitą historię, o czym już od paru lat, szczególnie w okresie porównawczym przedpandemicznym tak zwanym, czyli C dziewiętnaście, do teraz niesamowicie inaczej wygląda to, co kiedyś się wchodziło i było słychać śpiew ptaków. Mamy raptem przecież wrzesień. Jeszcze nie połowa września i się okazuje, że w sposób niezwykle cudowny wtedy, te kilka lat temu był ten hałas, ten rwetes, ta rozmowa. A tu wchodzę i tam gdzieś coś zakwiliło. Generalnie jest cisza. Gdzieś tam het słychać przejeżdżające pod pojazdy szosą, ale nie ma tego świergotu. Jedyne co widzę tutaj mróweczki chodzące po tej brzózce, na której sprzęt do nagrania ustawiłem. Coś się wydarzyło w tych ostatnich latach i warto w tej uważności w swoim życiu zdecydowanie zdać sobie sprawę z tego, że coś jest na rzeczy, że poznikały wróbli nie ma, prawda, wróble śpiewały. W tej chwili niektórzy mylą mazurki z wróblami, ale nie tylko. Tylko ten szum gdzieś tam het pojazdów. A wcześniej nie było szansy usłyszeć z tej odległości pojazdów na szosie, bo ten dźwięk, ta feria dźwięków, śpiewów, porozumiewania się, rozmawiania tych ptaszęczych stworzeń nie dałyby możliwości, żebym tam to słyszał. No tak to już mamy, dlatego podziwiajmy, cieszmy się tym, że jest. Porozmawiajmy z tymi drzewami, porozmawiajmy z nimi, aby one wsparły te resztki ptaków, które jeszcze są. Ja wiem, że są miejsca, kiedy ktoś powie, ale u nas tych ptaków jest, one śpiewają tak, koło naszego domu też przylatują, ale głównie właśnie mazurki, świergolą, wręcz do zdjęcia się ustawiają, parami latają po trzy, cztery, pięć, jakby wiedziały, że je podziwiam, czy je podziwiamy. Ale tutaj bawcie dobrze. Do miłego, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania.